Kahuni z Hawajów od tysięcy lat wiedzą to, do czego my dochodzimy dopiero dziś. No, metody uzdrawiania na przykład. Czy ktoś wcześniej zaakceptowałby pomysł leczenia ciała i duszy jednocześnie? Z leczeniem holistycznym wciąż mamy problemy, a tu jeszcze jakaś dusza. W dodatku diametralnie różna od tej, jaką nam wciskają w kościele. A samo zdrowie? Czy jesteś w stanie przyjąć na siebie odpowiedzialność za własne zdrowie? No, nie zrzucając jej na lekarza. No niby pragniesz być zdrowy, szczęśliwy i bogaty, ale nie bardzo ci to wychodzi. Przeszkodą są wzorce i przekonania, jakie zakotwiczyłeś w podświadomości i za cholerę nie chcesz się ich pozbyć.